Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Open Box ze strony StrongPoint. Jest to strona, na której możecie zamówić ubrania do ćwiczeń, leginsy, spodenki, jakieś topy, rashguardy i tak dalej. Podlinkuję Wam ich stronę w opisie. Z tego, co mi wiadomo, dowiedziałam się, że jest to firma z Polski. Ich siedziba nawet znajduje się w Trójmieście, dokładnie w Sopocie. I właśnie dowiedziałam się o tej firmie, o tej marce dzięki kanału na YouTube i postanowiłam po prostu przetestować ich ciuchy, zobaczyć, jak będzie mi się z nimi ćwiczyło. Dlatego zamówiłam sobie komplet zwykły, klasyczny, czarny. Pokazywałam Wam we vlogu, jak to wygląda. Dodatkowo trafiłam na super promocję, więc mam nadzieję, że u mnie się to sprawdzi i będę zadowolona. Jeszcze nie otwierałam, przyszła do mnie dopiero dzisiaj paczka właśnie do paczkomatu i postanowiłam od razu usiąść i Wam to nagrać. Później spróbuję się w to wcisnąć i powiem Wam, jak wygląda i jakie jest moje pierwsze wrażenie na temat tych ubrań. Więc teraz razem wspólnie otwieramy paczuszkę. Jeszcze tutaj przysięgam, że nic nie zaglądałam. O, pięknie zapakowane. Lubię takie paczki, ślicznie e, zapakowane. I mamy tutaj napis na karteczce e, Strong, jesteś niesamowita. Super. I co my tu mamy? Mam tutaj e, jakąś karteczkę. E, dziękujemy za zaufanie. Wszystko ładnie opisane, bardzo, bardzo ładnie. Bardzo mi się podobają takie e, firmy, które tak dbają o wysyłkę. No to tak od razu lepiej się otwiera i się przyjemniej robi. Tutaj mam jakieś dwie nalepki. Takie o. Super. Oczywiście paragonik. E, tutaj w tej marce mam możliwość trzydzieści dni na zwrot całkowity, bez podania przyczyny, albo mogłabym też wymienić na inny model, e, na inny kolor, no to tam bardzo bym chciała sobie zmienić, no to nie ma z tym problemu. Tutaj już więcej nic nie mam w tym opakowaniu, zrzucę je na dół i pokażę Wam, co tutaj mam. E, leginsy i to są leginsy bezszwowe i zamówiłam z tej, tak jakby, nie wiem, to kolekcja dwadzieścia cztery godziny. E, pielęgnacja skóry aloesem, nie wiem, beka, tutaj coś jest jeszcze nasiąknięte aloesem, nie wiem, muszę na ten temat poczytać na ich stronie, bo nawet się nie zagłębiałam aż tak, ale tutaj jest właśnie coś w tym, jakaś karteczka dodana. Eee, bardzo podoba mi się kolor, to już mogę Wam zdradzić i jestem ciekawa, jak one będą wyglądały e, na mnie. Jest to, e, ten materiał jest z jonami srebra, więc w ogóle śmiesznie. Tutaj jest więcej informacji na temat właśnie tych leginsów i są one naprawdę mega maleńkie, tak się wydają. Tutaj z tyłu jest napis Strong i tutaj z przodu też.
No, wyglądają dosyć śmiesznie. Tutaj są takie jakby pomarszczone. Bardzo jestem ciekawa, jak będą wyglądały. Zaraz postaram się je ubrać i Wam może pokażę, jak tutaj w tym wyglądam. Zrzucę sobie te karteczki i nalepki na dół, bo nie chcę, żeby mi to przeszkadzało. I tam do wyboru są y, rozmiary X S na S, S na M i M na L. E, chyba większe też są, ale nie wiem, nie pamiętam dokładnie. I ja zamówiłam sobie S na M. Mam nadzieję, że będzie to dobry rozmiar, że nie będzie za duży ani za mały, bo teraz jakoś tak moja rozmiarówka wariuje po tej ciąży i e, czasami noszę M-ki, czasami L-ki, czasami S-ki i po prostu nie wiem sama. I tutaj mam też z tej samej kolekcji też bezszwowy crop top z długim rękawem, właśnie z tej serii dwadzieścia cztery godziny. I zamówiłam sobie tak jakby zestaw czarny, bo uważam, że jest to bardzo e, ładny kolor, bardzo ładnie estetycznie wygląda i po prostu taki najbardziej mi się podobał. Były też jakieś różowe, niebieskie, ale stwierdziłam, że w tym może będę wyglądała e, najlepiej. I mamy tutaj taki jakby a la golfik, co mi się bardzo podoba. E, tutaj też napis na dole Strong. E, ja zaraz to ubiorę. E, Jestem bardzo ciekawa i do Was wrócę, zobaczymy, jak będę w tym wyglądać. E, Może coś więcej Wam na ten temat powiem. Na razie jestem bardzo ciekawa, jak się w to wcisnę, ale tego Wam już nie pokażę, zrobię to za kamerą, więc zaraz wracam. Ok, wróciłam już, jestem w tym crop topie i ma on tutaj taką dziurkę na paluszka, więc bardzo fajnie można sobie e, tak to nosić, ale można też nosić normalnie, jak kto woli. Jest to e, taki jakby, no nie do końca golf, taki półgolf można powiedzieć. E, też fajnie to wygląda, jestem z tego zadowolona, aczkolwiek dziwnie zawsze wyglądam, mam wrażenie, w takim e, golfie, bo wtedy moja twarz jest taka bardzo, bardzo duża. E, tu wszystko pięknie przylega, bardzo obciśnięty jest ten strój, e, długo się zakładało, bo trzeba wszystko ładnie naciągnąć, ale efekt końcowy jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Wstanę Wam tutaj, pokażę, jak wygląda ten crop top. Jest taki, e, tutaj mam pępek, no to tak, nie wiem, troszeczkę pod biustem e, sięga mi właśnie crop top, wtedy zaczynają się już leginsy. E, bardzo, bardzo ładnie wyglądają, bardzo mi się to podoba. Nie wiem, czy tu widać, ale jest takie marszczenie e, na biuście. No ogólnie rzecz biorąc bardzo, bardzo mi się to podoba. Jeszcze wiadomo, no pod spód trzeba założyć sportowy stanik. Ja założyłam na razie taki, jaki akurat miałam. Po prostu założyłam i, i nie przebierałam się super <laughs> jakoś na ten film.
Ale myślę, że i tak jest teraz w porządku. Tutaj wszystko tak fajnie się napina. Jest mi teraz w nim naprawdę ciepło, on jest tak ciepły, tak mnie rozgrzało w ogóle zakładanie tego stroju, to już był trening. No ale myślę, że będzie fajnie się w nim ćwiczyć. Jak podnoszę ręce, zginam się, schylam, nie czuję, żeby mi się tutaj gdzieś coś podwijało, wywijało, a często było tak, że moje leginsy po prostu mi się tak jakby fałdowały na brzuchu i było mi ciężko na przykład ćwiczyć, bo cały czas je poprawiałam albo podciągałam. Z tym tutaj nie ma nic takiego, jest naprawdę bardzo w porządku. Pokazałabym Wam może te leginsy, ale nie wiem, czy zaraz nie spadnę. Troszeczkę bardzo przybliżony tutaj ekran, ale no tak możecie zauważyć, jak to, jak to się prezentuje. Nogawki tutaj też mają takie ściągacze z boku. No ogólnie bardzo ładnie to e, wygląda. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. No ciężko tutaj pokazać e, w tak małym ekranie, jak to wygląda, a no nie jestem w stanie mojej całej tutaj e, postawy Wam e, pokazać, całego ciała. Myślę, że wystarczająco e, pokazałam, żeby Was zachęcić do zakupu, bo naprawdę uważam, że te ciuchy są e, bardzo, bardzo dobrej jakości. Zobaczymy jeszcze, jak będą się prały i jak będzie się w nich ćwiczyć. Z tego co wiem, bo już oglądałam kilka filmów z recenzjami, jest naprawdę to bardzo dobra firma i tak samo się dobrze pierze, dobrze ćwiczy i no po prostu są bardzo, bardzo dobre te stroje, bardzo dobrze wykonane. Ja tutaj nie widzę, żeby coś się działo, jakieś nitki, nic nie wystaje, naprawdę super. Zaraz oczywiście sobie odetnę te metki, bo nie odcinałam, zastanawiałam się jeszcze, czy na pewno będzie wszystko dobrze wyglądało, ale uważam, że naprawdę no jest w porządku. Bardzo mi się to podoba. No i tutaj te napisy nie są za duże, nie są za małe, tak idealnie. No z tyłu tutaj mamy też napis Strong. Myślę, że to w porządku wygląda. E, tutaj wszystko złapało tak jakby w kupę i jakoś e, nie wyglądam najgorzej, mogę iść na trening, ćwiczyć i dodatkowo czuć się e, naładowana pozytywną energią, bo mam fajny strój, wiadomo. Takie małe rzeczy, a cieszą i dodają e, energii i kopa do działania. Ok, ja nie przedłużam. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, podlinkuję Wam ten strój w opisie. Ja Wam serdecznie go polecam na chwilę obecną. Na pewno później jeszcze coś napiszę na Instagramie, jakąś małą recenzję, ale na chwilę obecną naprawdę uważam, że ten strój jest godny polecenia, więc jeżeli zastanawialiście się nad zakupem, to nie ma co się zastanawiać, tylko róbcie zakupy. Tam często są jakieś fajne promocje, więc ja myślę, że skuszę się jeszcze na jakiś strój w niedługim czasie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!